W roku dwa tysiące dwudziestym planowane dochody województwa mazowieckiego mają wynieść ponad trzy i pół miliarda złotych, z czego niemal trzy miliardy to dochody z podatków C I T i P I T. Wydatki przewidywane są na poziomie trzech i siedem dziesiątych miliarda złotych.
To jest najwyższy budżet w historii województwa mazowieckiego. Po drugie, bardzo znaczące środki przeznaczamy na inwestycje, ponad miliard dwieście milionów złotych. Po trzecie, no niestety zapłacimy też bardzo wysokie janosikowe, prawie sześćset milionów złotych.
Z tegorocznego budżetu dziewięćdziesiąt trzy miliony złotych zostaną przeznaczone na inwestycje w subregionie radomskim.
Otóż od kilku lat ten budżet bardzo mocno proinwestycyjny. Udało się również utrzymać tę dynamikę wzrostu ilości różnych działań inwestycyjnych dotyczących tego roku.
Ze środków inwestycyjnych najwięcej funduszy trafi na budowy i remonty dróg. Trwają prace nad budową drogi numer siedemset czterdzieści siedem od mostu w Solcu do Iłży. Na ten cel w wieloletniej prognozie finansowej Mazowsza zarezerwowano ponad trzysta milionów złotych, a to tylko jedna z kilku inwestycji drogowych.
Rozpoczęliśmy w ubiegłym roku dwie inwestycje, sądzę bardzo ważne, na drodze siedemset czterdzieści w Mniejowicach. Rozpoczęliśmy zadanie za osiem milionów złotych, z czego półtora miliona w ubiegłym roku żeśmy już przerobili i zafakturowali. W tym roku będzie ponad siedem milionów do zrealizowania. Firma ma zakończyć te trzy kilometry z ściągami pieszo-rowerowymi, ze ścieżką i oczywiście z nową konstrukcją jezdni.
W budżecie znalazło się również ponad trzydzieści milionów złotych na inwestycje w służbie zdrowia. Za te pieniądze powstanie między innymi ośrodek udarowy w szpitalu na Józefowie, czy rozpoczną się prace dokumentacyjne przy budowie w tej lecznicy nowego soru. Fundusze trafią również do instytucji kultury czy placówek edukacyjnych.